Cześć wszystkim, ja jestem Mat90 i witam was w kolejnym materiale, w którym mam wam do zaprezentowania paczkę pluginów na DropSMP. Na naszym Discordzie wystartował nowy sezon, więc wpadajcie i zobaczcie zmiany. Paczka została przygotowana przez Bortoxa. Posiada ona wiele funkcji, jedną z nich jest system gildii. Żeby zobaczyć sobie informacje na temat gildii, wystarczy użyć komendy /gildia. Pojawią wam się informacje, jak założyć gildię, powiększyć i tym podobne. Kolejną rzeczą jest system dropsmp, który polega na tym, że jeśli gracz zginie, to traci po 10% swoich umiejętności. Następną rzeczą jest możliwość otwierania sobie shulker boxów, nie stawiając ich na ziemi. Wystarczy, że klikniemy takim w powietrzu prawym przyciskiem i on się nam otwiera. Następną i już chyba ostatnią rzeczą <clears throat> jest system rank. Posiadamy tutaj rangi takie jak default, gracz, magic, SVIP, VIP i admin. Ranga gracz nie posiada prefiksu dodatkowego nad głową. To tyle z funkcji paczki. Więcej możecie zobaczyć sobie, gdy ją pobierzecie. Wymagania do jej dostania wyświetlają wam się w tym momencie na ekranie. To by było na tyle na temat paczki. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę.